Mistrz Eckhart. Kazania. O męczennikach czytamy, że pomarli od miecza. Pan powiedział do swoich uczniów: błogosławieni jesteście, jeśli znosicie coś dla mojego imienia. Powiedziano: pomarli. Słowo to znaczy, po pierwsze, że wszystko, co człowiek cierpi na tym świecie i w ciele, ma swój kres. Święty Augustyn mówi: wszystkie utrapienia i każde uciążliwe dzieło mają swój kres. Nagroda natomiast, jaką Bóg w zamian za nie daje, jest wieczna. Po drugie, powinniśmy sobie uprzytomnić, że całe to życie jest śmiertelne i że nie powinniśmy się lękać żadnych utrapień ani trudów, które nas mogą spotkać, ponieważ wszystko to się kończy. Po trzecie, powinniśmy się zachowywać tak, jakbyśmy byli już martwi. Tak by nas nie poruszała ani przyjemność, ani cierpienie. Pewien mistrz mówi: nieba nie może nic poruszyć. Znaczy to, że niebiańskim człowiekiem jest ten, dla kogo żadna rzecz nie jest na tyle ważna, by mogła go poruszyć. Pewien mistrz pyta: jeśli stworzenia są tak marne, to dlaczego tak łatwo odwracają człowieka od Boga? Dusza, nawet w tym, co w niej najniższe, cenniejsza jest przecież nad niebo i wszystkie stworzenia. I ten sam mistrz odpowiada: wynika to stąd, że człowiek zbyt mało zważa na Boga. Gdyby go czcił jak należy, byłoby rzeczą niemal niemożliwą, by kiedyś upadł. Dobra to nauka, która mówi, że człowiek powinien się tak zachowywać na tym świecie, jakby był martwy. Święty Grzegorz mówi, że nikt nie może w pełni posiąść Boga, jeśli całkowicie nie umrze dla tego świata.
Najlepsza jednak ze wszystkich jest czwarta nauka. Powiedziano, pomarli. Śmierć daje im jednak istnienie. Pewien mistrz mówi, natura niczego nie niszczy, nie dając w zamian czegoś lepszego. Kiedy powietrze staje się ogniem, powstaje coś lepszego. Kiedy natomiast powietrze staje się wodą, oznacza to zniszczenie i błąd. Jeśli tak postępuje natura, o ileż bardziej Bóg. On nigdy nie niszczy, nie dając w zamian czegoś lepszego. Męczennicy pomarli i stracili życie, otrzymali jednak istnienie. Pewien mistrz mówi, że nie ma nic szlachetniejszego nad istnienie, życie i poznanie. Poznanie jest czymś wznioślejszym niż życie czy istnienie. Ten, kto poznaje, ma bowiem zarówno życie, jak i istnienie. Z drugiej jednak strony życie jest szlachetniejsze niż istnienie czy poznanie, ponieważ drzewo żyje, kamień zaś ma tylko istnienie. Jeśli jednak istnienie rozpatrujemy w jego czystości i szlachetności, to znaczy takie, jakim jest samo w sobie, wtedy okazuje się ono szlachetniejsze niż poznanie czy życie, bo kto ma takie istnienie, ma tym samym poznanie i życie. Stracili oni życie, a znaleźli istnienie. Pewien mistrz mówi, że nic nie jest tak podobne do Boga, jak istnienie. W jakim stopniu ma coś istnienie, w takim też podobne jest do Boga. Pewien mistrz mówi, istnienie jest tak czyste i wzniosłe, że wszystko, czym jest Bóg, jest istnieniem. Nic prócz Niego On nie poznaje, nic nie wie, ono jest Jego orbitą. Bóg nie kocha niczego oprócz swojego istnienia, o niczym poza nim nie myśli. Według mnie wszystkie stworzenia są jednym bytem. Pewien mistrz mówi, że niektóre stworzenia są tak bliskie Boga i posiadają w sobie tak wiele danego im światła Bożego, że udzielają istnienia innym stworzeniom. Nie jest to prawda.
Istnienie jest bowiem tak wzniosłe, czyste i pokrewne Bogu, że może go udzielać tylko Bóg sam w sobie. Ono jest najbardziej właściwą Jego naturą. Pewien mistrz mówi: jedno stworzenie może dawać drugiemu życie. Dlatego wszystko, co jest, ma podstawę tylko w istnieniu. Istnienie to pierwsze imię. Wszelki brak jest niedostatkiem istnienia. Całe nasze życie powinno być istnieniem. W tej samej mierze, w jakiej ono jest istnieniem, jest również w Bogu, w tym samym stopniu, w jakim polega na istnieniu, jest mu pokrewne. Choćby jakieś życie było nie wiem jak niedoskonałe, jeśli ktoś patrzy na nie jako na istnienie, jest ono szlachetniejsze niż wszystko, co życie kiedykolwiek osiągnęło. Jestem tego pewien. Gdyby dusza poznała nawet najmniejszą rzecz, która ma istnienie, nigdy by się od niej nie odwróciła nawet na jeden moment. Najmniejsza rzecz poznawana w Bogu, choćby to było poznanie kwiatka, jako mającego istnienie w Bogu, byłaby to rzecz szlachetniejsza niż cały świat. Najmniejsza rzecz, która jest w Bogu, jest jako byt lepsza niż czyjeś poznanie anioła. Gdyby anioł się skierował ku poznawaniu stworzeń, oznaczałoby to noc. Święty Augustyn mówi, gdy aniołowie poznają stworzenia bez Boga, jest to światło wieczorne, a kiedy w nim je poznają, to jest światło poranne, a kiedy poznają Boga w nim samym jako czyste istnienie, jest to jasne południe. Ja powiadam, człowiek powinien zrozumieć i poznać, jak bardzo szlachetne jest istnienie. Stworzenia, nawet najlichsze, za nim tęsknią. Gąsienice, kiedy spadną z drzewa, wpełzają szybko na ścianę, żeby zachować swoje istnienie. Oto jak jest ono szlachetne. Sławimy umieranie w Bogu, ażeby przeniósł On nas do istnienia lepszego niż życie, do takiego, w którym życie nasze żyje, w którym staje się istnieniem.
Człowiek powinien chętnie przyjmować śmierć i umieranie, ażeby dostąpić udziału w lepszym istnieniu. Mówię czasem, że drzewo jest lepsze niż złoto. Jest to zadziwiające. Kamień, jeżeli ma istnienie, jest szlachetniejszy niż Bóg i jego bóstwo bez istnienia. Gdyby było rzeczą niemożliwą pozbawić go istnienia, jakże ono potężne musi być, jakże potężne musi być to życie, w którym rzeczy martwe zaczynają żyć, ba nawet śmierć sama staje się życiem, bo dla Boga nic nie umiera. Wszystkie rzeczy w Nim żyją. Pomarli. Mówi o męczennikach Pismo Święte i zostali przeniesieni do życia wiecznego, do tego życia, w którym ono jest istnieniem. Trzeba umrzeć całkowicie, tak żeby nas nie poruszała ani radość, ani ból. Poznać jakąś rzecz znaczy poznać ją w jej przyczynie. Żadnej rzeczy nie da się dobrze poznać w niej samej, jeśli się jej nie pozna w jej oczywistej przyczynie. Jeśli się czegoś nie pozna w jego oczywistej przyczynie, nigdy nie będzie to prawdziwe poznanie. Również życie nigdy nie zdoła osiągnąć pełni, jeśli nie zostanie doprowadzone do swojej oczywistej przyczyny, to jest tam, gdzie ono jest istnieniem, które przyjmuje duszę, kiedy umrze ona całkowicie, po to, byśmy żyli w tym życiu, w którym jest ono istnieniem. Przeszkodę, która nie pozwala nam nieustannie tam przebywać, ukazuje pewien mistrz, mówiąc: wynika to stąd, że dotykamy czasu. Co dotyka czasu, jest śmiertelne. Pewien mistrz mówi: bieg nieba jest wieczny. Czas ma w nim wprawdzie swoje źródło, jest to jednak przejaw upadku. W biegu swoim jest ono wieczne, nie zna czasu, to zaś stanowi wskazówkę, że dusza powinna przebywać w czystym istnieniu.
Drugą przeszkodę stanowić może przeciwieństwo zawarte w rzeczach. Co to jest przeciwieństwo? Radość i cierpienie, białe i czarne, przeciwstawiają się sobie. Przeciwieństwo zaś nie ma trwałego istnienia. Pewien mistrz mówi, celem, dla którego dusza została dana ciału, jest jej oczyszczenie. Po odłączeniu się od ciała nie ma ona ani rozumu, ani woli, jest sama i nie mogłaby zebrać tyle sił, żeby się zwrócić ku Bogu. Ma co prawda te władze w swej głębi, gdzie jest ich korzeń, nie ma ich jednak w działaniu. Dusza oczyszcza się w ciele, ażeby zebrać to, co uległo rozproszeniu i wydostało się na zewnątrz. Kiedy to, co pięć zmysłów wynosi na zewnątrz, znowu wróci do duszy, w jednej z jej władz wszystko to staje się jednym. Dusza oczyszcza się powtórę również przez praktykę cnót, to znaczy kiedy się wznosi ku życiu w jedności. Czystość duszy polega na tym, że wyzwala się ona od życia w podziałach i przechodzi do życia w jedności. Kiedy się wzniesie do życia, w którym nie ma przeciwieństw, wszystko, co w rzeczach ziemskich jest podzielone, staje się jednym. Kiedy dociera do światła umysłu, obce są jej wszelkie przeciwieństwa. To, co się znajdzie poza tym światłem, jest śmiertelne i umiera. Po trzecie, czystość duszy polega na tym, że nie ma ona do niczego skłonności. To, co zachowuje w sobie skłonność do czegoś innego, umiera i nie może mieć trwałego istnienia. Prośmy Boga, naszego umiłowanego Pana, żeby pomógł nam przejść z życia w podziałach do życia w jedności. Niech nam do tego Bóg dopomoże. Amen.